Dawaj, kurwa.
Odwrócenie kolorów zajebiste po prostu, naprawdę zajebiste.
Dobrze, dobrze, kurwa.
Chodźmy już te, te zdjęcia porobić,
A
No.
bo chujowo się czuję bez okularów.
ten, a Solo tylko, a Solo tylko patrzy.
Jak oni zrobili?
Jak oni zrobili, nie?
Filmik oni chyba.
No stary, co tam myślisz, że ci na fotel robił ty?
No ten.
Mures tu jest number one, nie? Nie wiem, czy wiesz, nie? No.
Królem jest kurwa, królem, królem gatheringu.
No kurwa, nie wiem. Oni wiedzą, ale niech kurwa nie zapominają, nie?
Ale czyja to zasługa? Siwego.
Siwy to jest kurwa
No. No. No.
Ja mam, czekaj.
dziewięćdziesiąt osiem procent kurwa.
Ale co ty Kid Crashera robisz?
Lubię te rysy twarzy twoje, bo to...
Nie, to akurat, to akurat moje rysy twarzy akurat na niekorzyść, kurwa.
Nie no.
Mures jest wariat, nie?
Ja mam.
Pizgajmy kurwa fotki, nie?
No, zamknij oczy, będziesz trzymać.
Ej, Kubuś, ty potem zmień te farby, nie? Zmień te farby. Słyszysz mnie?
Ja, ja, natürlich.
Zmień te farby i żeby one były zaś na kiedyś, nie? Bo one są fa fajne, nie?
No, no tak, na kurwa dziewiętnasty Gathering of the Jungle. Tak tam sobie skipu, nie? Chujowo czy nie?
No, znaczy nie.
Nakręcone?
To czemu poszły?
Nakręcone na, na analny seks, kurwa, bez zobowiązań?
Znaczy nie poszli, my poszliśmy.
Bez zabezpieczenia chyba, nie?
Po co? Jesteś fajna, pierdoląłbym cię analnie. Wiesz co? Bo, bo szkoda mi na gumy, kurwa.
To szkoda mi nogu!
Ej, to tak jak Blaze nabijał, nie?
Mures jest straszny, nie?
Yy, że od A B K brał gumy, bo mu, wiesz, do drogi były.
Aha.
Już zużyte jeszcze, nie?